Dawno temu poświęciłem kilka odcinków naszego programu zarówno głównym religiom wyznawanym przed wiekami na terenie ziemi łukowskiej, a także związanymi z nimi świątyniami. Bez wątpienia najstarszymi zachowanymi do dziś, a zarazem najbardziej okazałymi i najważniejszymi kościołami są te związane z zakonami katolickimi. Obiecałem wówczas przyjrzeć się dokładniej tym świątyniom, a co za tym idzie, także zakonom, którym miasto zawdzięcza epokę rozwoju. Jako pierwszy wybrałem kościół pod wezwaniem Podwyższenia Świętego Krzyża i Bernardynów. A to dlatego, <laughs> że byli tu pierwsi.